Siema wszystkim, z tej strony Hitman i witam was w kolejnym odcinku Kerbal Space Program. Dzisiaj zaczniemy budować naszą stację kosmiczną, o której mówiłem w poprzednim odcinku. Zbudowałem już nawet wczoraj rakietę sobie i już właśnie ten główny moduł stacji. Teraz wam go pokażę. Tak to wygląda. I za chwilę będziemy wznosić ją właśnie na orbitę Kerbinu. Myślę, że tak na około 120 tysięcy metrów. To będzie według mnie taka optymalna, niska orbita. Idealna dla stacji. Także co, przechodzimy już na Launchpad. Dobra, jesteśmy już na naszym panelu startowym i samo wznoszenie na orbitę tej rakiety i stacji kosmicznej nie będzie jakimś dużym problemem i od razu w tym odcinku postaram się zbudować już jakiś pierwszy moduł i zadokować właśnie na tej stacji, bo tak jak mówię, samo zamieszczenie stacji na orbicie będzie szybkie, nie będzie to trwało długo, także startujemy. Co umieściłem na tym module, na tej stacji, to powiem wam dopiero jak już dolecimy na orbitę. Wszystko wam tam pokażę, włączę, powłączam panele słoneczne i tak dalej. I jest to bezzałogowa stacja kosmiczna na razie. Znaczy, bezzałogowo można nią sterować, ale czy ja umieściłem tu kerbale moje? No nie, nie umieściłem. Czyli replay. Dobra, umieściłem już nasze kerbale tutaj w module laboratoryjnym i ta rakieta może być sterowana bez właśnie użycia jakiegoś kerbala. Może być sterowana komputerowo i nie potrzebuje ona żadnego członka załogi. Także to jest całkiem spoko. Ja ogólnie nie testowałem jeszcze tej rakiety, czy wystarczy nam paliwa w niej, ale zbudowałem dosyć podobną na moim osobnym save'ie i właśnie tam mi się udało bez problemu to zrobić. Także mam nadzieję, że tutaj tak samo będzie. Będę się starał zrobić jak najrówniejszą orbitę wokół równika, bo na moim osobnym save'ie właśnie jest ona trochę przechylona i nie jest równo na równiku, tylko troszkę wychodzi poza niego. I potem jest problem właśnie z dokowaniem, jak chcemy wysyłać coś na nią, na tą stację, bo trzeba jeszcze niepotrzebne robić jakieś skręty czy coś.
O, a co to za stacja tu? A to chyba już pusty Minmus Rocket. Czyli z Minmusa jakaś misja. Dobra, lecimy już teraz na jednym silniku i trwa to dosyć długo, bo ten cały tutaj główny moduł jest dosyć ciężki. I taki mały silniczek ma mały problem z tym, z dopalaczem. Ale już wylatujemy powoli z atmosfery, także powinien być coraz bardziej wydajny w próżni. I dobra, mamy już naszą apoapsę na dobrym poziomie, na dobrej wysokości w sumie. I teraz zaznaczamy sobie punkt. No i dobra, na razie może być takie coś, taka orbita. Teraz jeszcze trzeba się modlić, żeby wystarczyło nam paliwa, cholera. 56 sekund spalania, no. Zobaczymy, zobaczymy. I widzę, że kurde, zapomniałem dać sobie moją flagę własną stworzoną przeze mnie na tutaj te części naszej stacji. A wczoraj właśnie specjalnie robiłem jeszcze ją. Kurde. Zawaliłem. Ale trudno. Nie chcę mi już się od początku tego robić znowu. I zostanie tak jak jest. A w sumie to sobie nawet zapiszę. Czekajcie, F5 to był zapis? Tak. Dobra, trochę to nierówne jest na razie, ale spokojnie, za chwilę to wyrównamy. A to co? Aha. <laughs> Dobra, usunę to. No i świetnie, teraz już nasza orbita jest dosyć równa i taka nam w zupełności wystarczy. Teraz chcę polecieć na tą półkulę, która jest oświetlona przez słońce, żeby lepiej było wszystko widać, bo tam na tej ciemnej nic nie będziecie widzieć. I teraz będziemy musieli odłączyć nasz zbiornik z paliwem. Ile nam tu go zostało jeszcze? 100, 105. Tutaj wykorzystałem, miałem jeszcze dodatkowy zbiornik. Niestety już paliwo z niego poszło. Także dekoplujemy.
I teraz ten śmieć będzie krążył po naszej orbicie w nieskończoność, tak samo jak my zresztą. Taką mamy orbitę. Widzicie? Całkiem równa. No i dobra, teraz obrócę się i pokażę wam, co my na tej stacji tutaj mamy. Oczywiście panele słoneczne, które ostatnio odblokowywaliśmy. Najpierw je sobie rozłożymy. Myk. Mamy tutaj też anteny do łączności z Kerbinem. I mniej więcej ta stacja wygląda tak. Jeszcze mogę światło oświecić. I mamy tak. Mamy tutaj dwa doki po bokach. Jeden tu z tyłu. I nie jest to jakiś duży na razie obiekt, czy tam stacja, ale powoli będziemy go rozbudowywać i za chwilę właśnie spróbujemy przeprowadzić misję dokowania. Wyślę tutaj właśnie na tą stację moduł. I jaki by tu teraz moduł wysłać? Mogę wysłać na przykład moduł energetyczny, czyli żeby dostarczał nam w nieskończoność energii, chociaż i tak ona nam się nigdy nie skończy, bo mamy bardzo duży zapas jej tutaj, a zapotrzebowanie na nią nie jest aż tak duże. No ale stacja kosmiczna na razie w Kerbalach w sumie nie jest nam w ogóle potrzebna, jest po prostu, no nie wiem, tak robimy ją for fun, można powiedzieć, bo nic dzięki niej nie osiągniemy. Nie dostaniemy dzięki niej. Także ja zbuduję za chwilę moduł energetyczny z bateriami i z jeszcze większą ilością paneli słonecznych i spróbujemy zadokować tym. Także widzimy się za chwilę. No i dobra, zbudowałem już tutaj właśnie nasz moduł energetyczny. Teraz muszę go w ogóle przetestować, czy dobrze wszystko to rozmieściłem i tak dalej, także przetestuję go szybciutko i za chwilę będziemy startować na naszą stację kosmiczną. No i wszystko na szczęście ładnie się otworzyło, wszystkie panele, także teraz je możemy już schować i będziemy startować. Jeżeli wiecie może, na jaki guzik się otwiera panele słoneczne, jeżeli w ogóle się da, to możecie mi napisać w komentarzach. No i dobra. SAS włączony. Start.
Od razu sobie zaznaczę stację jako cel. Gdy pierwszy raz dokowałem w tej grze, to poszło mi to dość łatwo i byłem dosyć zaskoczony, że mi się to udało za pierwszym razem. Pierwsza rakieta, którą właśnie zbudowałem, od razu, bez żadnych poprawek, wyniosła właśnie mój moduł, chyba też był właśnie tam jakiś energetyczny na orbitę. I bez problemu udało mi się zadokować. Trwało to chyba 40 minut, ale no cóż, był to pierwszy raz. Ale się udało. Cieszyłem się wtedy jak cholera, pamiętam. Ogólnie to teraz właśnie przelatuje nasza stacja obok nas, nad nami. I patrzcie, jak ona zapierdziela. Musimy właśnie do takiej prędkości sami dojść. I w tym momencie nie udałoby nam się na pewno zadokować. Lecimy za wolno po prostu. Quick save'a sobie jeszcze zrobię. Te dwie pomarańczowe strzałki pokazują nam, w którym momencie będziemy najbliżej naszego celu. I w tym momencie właśnie postaramy się już zacząć lecieć prosto na stację. I już stąd widać ją. I teraz dobra. Odłączę może już ten silnik z paliwem. Teraz przełączamy się na RCS-y. Dobra, jakoś to ogarnąłem, bo miałem małego nieogara przed chwilą. Ale sytuacja jest mniej więcej ustabilizowana. Dobra, teraz lecimy już na stację. Uff. Trzymajcie kciuki, ludzie. Sorry, że jestem teraz dosyć cicho, ale wymaga to trochę skupienia i precyzji. Także wybaczcie. O, jesteśmy już tak blisko, so close.
Uff. O kurde, co tam się dzieje? Zaćmienie słońca? No proszę. <laughs> Nie wiem, czy to jest bug jakiś, czy coś, ale chyba księżyc zasłonił słońce. Także niespotykana sytuacja. Ja jeszcze tego nie spotkałem nigdy w Kerbalach. No i powiem wam, że za pierwszym razem jak dokowałem, szło mi to lepiej. Oh shit. Prawie wpierdzieliłem w stację, nie? O, matko. Jak co, to po prostu wytnę niepotrzebne fragmenty teraz i nie będziecie się tu zanudzać. Shit, kurde, nie ogarniam trochę teraz sterowania. Dobra, teraz już powinno bez problemu pójść. I jesteśmy. Udało się. Jak tam zmieniliśmy orbitę naszą? No nie, jeszcze nawet jest równiejsza niż wtedy. O, pierwsze dokowanie podczas nagrywania udane. Uhu! Teraz rozwiniemy nasze panele słoneczne i powoli będziemy już kończyć ten odcinek. Jeszcze sobie teraz... Czekajcie, wyłączymy światła. Dobra, mogą być wyłączone na razie. I gdzie tu się teraz zmieniało, kurczę, ikonkę? O, dobra. Station. I mamy naszą stację kosmiczną już w budowie na orbicie. Pierwsze części. I jednak to było zaćmienie słońca. Fajna sprawa. Także tego. Mogę jeszcze sobie wyjść naszymi kerbalami. Wyjdziemy sobie bobem. I możemy sobie tutaj chodzić po tej stacji. Nie wiadomo, jakieś badania robić, chociaż za wiele badań na orbicie Kerbinu nie porobimy już, bo większość zrobiłem. Także jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, komentarza, dajcie subskrypcję, żeby być na bieżąco. To by było na tyle w tym odcinku. Spróbujmy uzbierać 100 lajków, chociaż na razie nie udało nam się chyba pod żadnym filmikiem z Kerbali tyle uzbierać.
Spróbujmy uzbierać 100 lajków. Jeszcze szybkie przyspieszenie czasu, żebyśmy się znaleźli na tej słonecznej stronie Kerbinu. I pięknie. Także trzymajcie się. Nara.